Siema ludzie, e, tam Toniego się
You might knock me down, you might knock me down, but I'll get back up again.
e,
Nieprawda. You can call it how you wanna, I ain't giving
e, będziemy grali w Geometry Dash. Mm. E, teraz widzicie mój telefon, tylko że musiałem zresetować mm, musiałem zresetować Geometry Dash, dlatego nie ma y, nie ma no nie ma tego, co przeszłem.
No a, a naprawdę Kacper przeszedł ponad dwanaście plansz, więc to, to jest już taki pros.
czternaście.
To czternaście plansz, więc to już jest taki pros. Gramy najpierw chyba w Stereo Madness.
Przy... Nie, najpierw zagramy sobie na e, Geometry Jump.
Przerwałeś nagrywanie. Tak.
Nie przerwałem.
Pokaż.
Nie, nagrywa się.
No, no.
Bój się. To nie podnieść, bo nie umiem. Nie, nie powiem nazwy mojego kanału, bo bym zyskał zero subskrypcji X D D D. Mm. Dobra. No niestety. Nie. Hmm. Ciekawe, czy ile minut to przejdę. Nie no, ten odcinek nie będzie taki długi. I wrzucę też go na mój kanał i zaproszę e, z mojego kanału na Toniego i może będzie, zyska nowe subskrypcje i dajcie mu łapkę w górę.
Bardzo dziękuję.
Mm, spróbuję zdobyć gwiazdkę albo nie. Dobra. Teraz sobie zagram Na ten ostatni raz i pójdziemy na inną planszę. Na końcu pokażę wam wszystkie moje gry.
W ogóle, a jak nie znasz wiesz co i jak, jakie są tajemnice, nie?
I napiszcie w komentarzach, na którą grę chcecie następną.
Tak!
Hmm.
Tylko trochę głośniej mów.
Lecimy na Blast Protection.
Nie będziecie przyszeć, słuchać, słyszeć przez tą muzykę.
Dużo lekcji mają zadane.
Serio?
Nie.
Przez dwa dni to chyba
Serio? Ale przecież jest cicho.
No, nic nie było dodane. Pamiętam.
Nie, bo ja tam napisałem, co robiliśmy w piątek. Bo nic, bo nic na poniedziałek nie było dodane.
Aha, ale wiesz co jeszcze? Powiem ci, że ja nie wiem, czy my mamy
Dobra. Hmm. Na Blast Protection jestem lepszy niż na Geometry Domination. A więc tutaj
Bo tak byłam troszeczkę u siebie, że ja to też to przeszłam. Wreszcie.
no to nie też to przeszedł, ale ja pierwszy jestem lepszy.
A jeden O,
Serio.
He, he, he.
Ja jestem lepszy w Warriorze.
ja też słyszałam taka prawda, że i tak chodziłam
Tylko w tą jedną grę.
No.
prawda, jeden rok, o, o.
Dobra.
No to się pisało.
Lecimy.
A Majewski na yy,
No dobra. Próbuję to przejść na waszych oczach.
Ojciec tamten był zbodany. Dobra. To go tak zbeształa z błotem, no nie?
Ach, sześćdziesiąt.
To
Dobra, zobaczę, ile się nagrywa.
I on się zmył, bo już nie mógł wysłuchać.
pięć minut, a więc będę już.
A ta pamiętasz ta kobieta tamta nie chodziła na te, na zebrania.
Będę. Będę już włączał tą grę. I patrzycie właśnie na moje.
Ona, a teraz koniec kaplica.
Piszcie w komentarzach, co będziecie e, chcieli następne. To nie pożegnaj się.
No tak, Boksa kupili, tak?
Sielo, elo, bye, bye.
Na razie.
Skoro oni nie mają czasu.